Siemano, witam Was w kolejnym odcinku serii Jak zrobić. Dzisiaj pokażę Wam przepis na makaron w sosie grzybowym, do którego dodamy sobie kurczaczka. Przepis jest prosty, pyszny, czyli w sumie to co zawsze, bo nigdy mi się nie chce komplikować czegoś prostego, ale zobaczycie, jak dobry będzie już na koniec tego odcinka. Pozdro! Zaczynamy od tego, że już wcześniej obraną cebulę musimy pokroić w kostkę. Czyli klasycznie równamy końcówkę, posługujemy się nożem wzdłuż naszej cebuli. Jedno pociągnięcie po szerokości i kończymy kroić w kostkę. W tym wypadku ta kostka może być rzeczywiście nawet tak znacznie większa. Kiedy cebulę będę kroił, to od razu już zacznę smażyć te wcześniej pokrojone kawałki, czyli odpalam indukcję, ustawiam na prawie że maksymalną moc, musi być naprawdę gorąco, żeby to się smażyło i nie gotowało, i od razu daję całą cebulę do środka. Cebula już mi się podgrzewa od razu i to bardzo szybko muszę dodać masła. Dodam po prostu około dwóch łyżeczek masła. Biorę się za moje grzyby. Używam w tym wypadku, czyli przy tym przepisie, trzech rodzajów grzybów, ze względu na to, że one są zawsze dostępne, są komercyjnie powszechne. No kurki może są dodatkowo teraz sezonowe, ale boczniak i pieczarka brunatna jest praktycznie wszędzie, w każdym sklepie jest bardzo łatwo dostępna. Czyli wszystkie moje grzybki kroję najpierw na pół, a później na takie półksiężyce. Od razu, kiedy grzyba mam pokrojonego, mogę dodać go do mojej zeszklonej cebuli. Pieczarkę mam tak naprawdę już pokrojoną, czyli dwie całe pieczarki wlatują mi w ten moment do mojej cebuli. Teraz biorę boczniaki. Biorę tak samo, myślę, o akurat się przeznaczenie odezwało, czyli trzy boczniaki, które w praktyce pokroję po prostu na paski. A ze względu na to, że to będzie makaron, a te paski są trochę za duże, to przekroję jeszcze na pół. Teraz całość mieszam i tak po około pięciu minutach, kiedy moja pieczarka z bocznikiem się przesmażą, dodam dopiero delikatnie pokrojone kurki. Kiedy moja pieczarka wraz z boczniakiem jest już przesmażona, biorę nasze kurki. Kroję w praktyce albo na półki, albo maksymalnie na ćwiartki, ale bardziej mi zależy na tym, żeby to były połówki, ze względu na to, że będą one znacznie ładniejsze.
W momencie, kiedy moje, pieczar- moje kurki są już pokrojone, dodaję je wszystkie do środka i przesmażam maksymalnie dwie minuty. Dobra, w międzyczasie, kiedy moje grzyby są już minutę po smażeniu, biorę trzy kawałki podudzia z kurczaka bez kości, przekrajam na pół i kroję w ten sposób, żeby otrzymać kostkę. W międzyczasie, kiedy moje grzyby są już zesmażone, ściągam je wszystkie na połowę patelni. Jak macie gaz, ta sztuczka jest znacznie łatwiejsza, ale jak się go nie ma, to trzeba zrobić tak, żeby było. I całego kurczaka przekładam i dosłownie chwilę przesmażam, tak żeby złapał chociaż odrobinę koloru. Potem mieszam z grzybami, zaleję to winem i dodam śmietanki. Kiedy mój kurczak jest już zesmażony, w tym momencie mieszam go z całymi grzybami, jakie mamy. I od razu, nie czekając chwili dłużej, zalewamy to około stu mililitrami wina białego. Akurat z winami do gotowania jest złota zasada, im tańsze, tym lepsze, grunt, żeby to nie była kadarka czy coś takiego siarkopodobnego, ale nie kupujcie win powyżej dwudziestu złotych szczególnie. No, około czternastu złotych do maks szesnastu to jest optymalna cena za wino do gotowania. Teraz całość zagotowuję, kiedy wino mi odparuje, doleję śmietankę i zredukuję do postaci sosu. Po około pięciu czy tam czterech minutach wino mi odparowało, czyli teraz biorę śmietankę słodką około trzydziestoprocentową, trzydziestka szóstka też będzie git. Doleję całość i tak zrobiłem przez przypadek dwie porcje makaronu, czyli dolałem w tym momencie dwieście gram śmietanki. Jeżeli robicie mniej, to myślę, że sto gramów jej także będzie ok. Odpalam całość, redukuję do postaci sosu, no i w sumie danie gotowe. Na sam koniec coś, czego w sumie powinniśmy dodać w formie pokrojonej, ale ja spróbuję nowego patentu, czyli zgnieciony w łupinie, obrany w tym momencie ząbek czosnku. Ląduje on w ilości sześciu sztuk. Kiedy dodaliśmy tutaj czosnek, który jak zobaczyliście w tym o wiele przyspieszonym tempie yy, znalazł się już w środku, dodajemy jeszcze parmezan. Możecie użyć parmezanu, możecie użyć pecorino, możecie użyć cheddara długo dojrzewającego, grunt, żeby ten ser po prostu leżał i był tym twardszym serem. W momencie, kiedy dodamy go do środka, coś musimy zamieszać i spróbować, czy jest wystarczająco słona. Jeżeli nie jest, to dodajemy jeszcze soli. I w sumie odstawię na bok, żeby całość mogła mi się rozpuścić i wejść w jakże skomplikowane struktury tego sosu. Ale teraz biorę się za gotowanie makaronu. Na głębokość, czy bardziej szerokość waszego palca zawiniętego do połowy kciuka odmierzam sobie taką dość solidną, czyli taką porcję makaronu, którą podają w standardzie, a wy na pewno się ją najecie. Teraz czekam, aż makaron mi zmięknie i później pokażę wam patent, jak połączyć ten oto pyszny sos z tym oto prostym makaronem.
Jesteśmy w sumie na samym końcu naszego gotowania. Teraz potrzebuję tylko takiej skromnej ilości pietruszki, którą przesiekam drobno. Od razu dodam ją do mojego makaronu. Dodam do niego także delikatnie oliwy z oliwek, bo po prostu jakby wodę z tego makaronu wylałem, zostawiłem odrobinę na dnie, żeby z sosem mi się lepiej połączyło. I jest to też taki łatwiejszy patent do tego, żeby nie brudzić za dużo garów, ale to fajnie teraz tą pietruszką daje. Ło! I wezmę bazylię, którą, jak już pewnie doskonale wiecie, wolę podrzeć sobie w dłoni. Całość mieszam, tak żeby moje zioła obtoczyły każdą pojedynczą nitkę makaronu. Kiedy makaron mam już wymieszany z oliwą i ziołami, dodaję porcję mojego sosu. Akurat tutaj pilnujcie, żeby znalazły się wszystkie elementy, czyli zarówno kurczak, jak i grzyby. Ja dodałem tutaj już solidną porcję makaronu. Teraz całość jeszcze raz ze sobą mieszam. Rondel niestety, który znalazłem, był troszkę za mały, dlatego coś sobie przemieszam w pudełku, ale cały czas jakby jest wszystko ciepłe, dlatego no nie chcę tego jeszcze bardziej zagrzewać. Na sam koniec doprawiamy wszystko. Czyli pieprz zmieżdżony, zmoździerzowany na bogato, bo akurat to danie uwielbia pieprz. Oczywiście sól, z nią nie przesadzajcie, bo pamiętajcie, że jeszcze od góry posypiemy coś serem długo dojrzewającym. Dla ostrości dodam odrobinę płatków chili i do tego ekstra porcję bazylii. Całość jeszcze raz zamieszam. To danie z Włochami nie ma nic wspólnego. Ono ma być po prostu szybkim domowym daniem, dlatego teraz to już zawijam. Od boku tylko, gdzieniegdzie dam kurczaka plus odrobinę grzybków. I ostatnim moim ruchem będzie dodatek świeżej, pięknej bazylii. Tak czy inaczej, tak prezentuje się mój makaron. Koniecznie spróbujcie sobie tej wersji makaronu w domu. Jest ona fajna, pyszna, przyjemna, szybka, dobra, tania i wspaniała. Ale poetycko. Tak czy inaczej, oglądajcie mnie za tydzień już w następnym odcinku, a może jak dobrze wyjdzie, to jeszcze w tym tygodniu. Pozdro!